Cześć, witajcie serdecznie.
Cześć.
Ale tam patrz, do kamery.
Cześć.
Dzisiaj chcielibyśmy Wam z Szymkiem pokazać nasz ostatni zakup, który, no idą święta, wiadomo, gdzieś tam e, Mikołaj teraz prezenty będzie przynosił, nie?
Tak.
I Szymek sobie w sumie też zażyczył drugą część tego. No dobra, ale prze-, przejdźmy dalej, co to w ogóle jest. Znaleź-, znalazłam ostatnio e, w jednym ze sklepów z zabawkami taką książkę. To się nazywa Czytaj z Albikiem. I to jest y, książka skierowana do dzieci, które nie potrafią jeszcze czytać, tak jak Szymek. Chociaż Szymek już zaczyna, nie? Już składa literki. Coraz ładniej mu wychodzi, poznaje coraz więcej literek i zaczyna pięknie składać już takie podstawowe wyrazy, nie? Jakie, jakieś zwierzątka czy, czy rzeczy, nie?
A, R, B, A, F, D, K, K, L, P, F.
Tak, no okej, nie wiadomo co z tego wyszło, ale nieważne. Dobra, wróćmy do tego, bo powiem Wam szczerze, że y, to jest hit. Szymek jest przeszczęśliwy, prawda? Podoba Ci się ta książka?
Tak.
W sumie to Ty powinieneś powiedzieć. Zobaczcie, mamy w ogóle takie pudełeczko. W tym pudełeczku jest książka. Trzymaj, Szymku, książkę. I jest mówiące pióro. No i tam jest podstawka do pióra, którą można sobie włożyć w zestawie, bo to jest taki zestaw startowy. Do, dodaje, do, dostajemy także ładowarkę, kabelek, y, do, do U S B, do ładowania i to wszystko się w tym pudełeczku tutaj znajduje. Y, Potem jak, y, my na przykład będziemy sobie dokupować kolejne książki z tego, no to to nam będzie służyło za, za taką teczkę. Wyciągniemy te wszystkie papierki, co są tutaj w środku, te wszystkie folie i po prostu będziemy w-, wkładać tutaj książki. No dobra, ale, y, co tutaj jest takiego fajnego? Szymek, co Ci się w tej książce podoba, powiedz mi?
Um, to zwierzę.
Zwierzęta, właśnie, bo my...
O,
Jest, ona jest, ona jest, tylko nas nie widać. Zobaczcie, to jest w ogóle książeczka ze zwierzątkami. Taką wybrałam, bo chłopaki chyba najbardziej interesują się zwierzątkami, chociaż już tutaj poszło zamówienie do Świętego Mikołaja o dinozaury, prawda? Wojtek chciał. I jest takie pióro. Pióro, które czyta nam wszystko to, co jest w książce. Szymek, pokaż, jak to działa. Włączamy.
Witaj w świecie Albika. Aby rozpocząć, dotknij piórem ikonę Włącz.
Czyli tu mamy na książkę, na książce taką ikonkę.
Teraz wytłumaczę Ci, jak korzystać z książki. W prawym dolnym rogu znajdziesz różne ikony. Po dotknięciu albikiem ikony z książką dowiesz się, Jak nazywają się poszczególne zwierzęta, rośliny lub drzewa.
I tu, zobaczcie. Widzicie? Tutaj są te ikony.
Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o poszczególnych zwierzętach, roślinach i drzewach, dotknij elektronicznym piórem ikony z żarówką.
O, Szymek sobie naciśnie teraz żarówkę.
Dotknięciem ikony z nutą możesz odkrywać.
A, książkę. Dobra, Szymek naciska książkę, bo Szymek chce poznać, jak dane zwierzątka się nazywają, nie?
Czy chcesz otrzymać więcej informacji i ciekawostek? Nie bój się dotknąć tego, co cię in...
I teraz przypuśćmy...
Dzik żyje powszechnie w lasach.
Widzicie?
Samiec nazywany jest odyńcem, samica lochą, a młode dziki to warchlaki.
A, to ty nacisnąłeś teraz żarówkę, żeby było więcej informacji.
Ciało dzika pokrywa sierść, którą nazywamy szcze...
Więc...
Nie możesz odsłuchać pliku.
Dobra. W każdym bądź razie, mogę na chwilę, Szymku?
Pobierz muzykę.
Zobaczcie, tutaj mamy różne ikonki i każda z tych ikonek jest przypisana do czegoś innego. Jeżeli naciśniemy pierwszą ikonkę, Szymek, masz.
Czy chcesz wiedzieć, jak nazywają?
Naciśnij jakieś zwierzątka.
Dzik.
O, to jest dzik. Na przykład jak naciśnie drzewko, naciśnij. O, dzięcioł.
Dzięcioł duży.
A drzewko?
Buk zwyczajny.
Wiemy, że to buk. I słuchajcie, wszystko, co tutaj jest w książce, yy, wszystko możecie sobie tutaj znaleźć.
Brudnica mniszka. Kowalik zwyczajny. Sarna europejska.
On o wszystkim Wam powie. Jak naciśniemy żarówkę, naciśnij Szymon, to co tu będzie się działo teraz?
Sarnę możemy spotkać w lesie, na łąkach, polach uprawnych, a nawet na podmiejskich terenach zielonych.
Będziemy słyszeć, będziemy słyszeć wszystkie, taki zbiór informacji o danym zwierzątku, czy yy, o danej roślince.
Samiec sarny to kozioł. Ma małe rogi zwane parostkami, które...
Dalej, jak naciśniemy nutkę, to
Chcesz usłyszeć?
o, słyszycie? Są nawet odgłosy zwierząt, więc y, ja to byłam w szoku tak naprawdę i zakochałam się w tej książce od razu. Myślę, że Szymon też, bo on codziennie, słuchajcie, siedzi z tą książką i spędza z nią naprawdę bardzo dużo czasu i coraz lepiej mu idzie. I zobaczcie, tutaj dalej są trzy takie ikonki. Czekaj, jeszcze pokażemy. Trzy takie ikonki i tu są quizy. Są trzy quizy. Y, jeden to chyba jak się nazywają zwierzęta, trzeba nacisnąć zwierzęta, tak?
Tak.
W drugim co jest? W tym drugim quizie?
Odgłosy.
Tu trzeba tak nazywać odgłosy, a w trzecim?
Nie wiem.
A w trzecim to chyba jest podana, y, podany jakiś opis zwierzątka albo roślinki i trzeba je znaleźć, nie? No to Szymek, który quiz chcesz zrobić?
Tak.
Zagraj w prosty quiz.
No zobaczymy.
Znajdź włochatkę zwyczajną.
Włochatka zwyczajna. Widzicie?
Bardzo dobrze.
Znajdź szczawika zajęczego.
No.
Który?
To jest roślina, ja ci podpowiem. Mówię wam, że Szymek naprawdę w tym
Doskonale.
Znajdź ziębę zwyczajną.
siedzi. Zięba zwyczajna. Która to zięba? <gasps> To ja bym nie wiedziała.
Znajdź świerk pospolity.
Super. Świerk pospolity, Szymonek.
Świerk.
Nie, to jest drzewo.
Spróbuj jeszcze raz.
Znajdź świerk pospolity.
Drzewo iglaste. Pięknie.
Bardzo dobrze.
Znajdź puchacza zwyczajnego.
A pokaż teraz te odgłosy. Pokażę, jak to działa.
Zagraj w quiz w rozpoznawanie odgłosów.
Znajdź zwierzę, które wydaje ten dźwięk.
I słuchajcie. No, Szymcio, co to?
Znajdź zwierzę, które wydaje ten dźwięk.
Szyka, super.
Nie wiem. A to są śmiać.
Ja nie wiem, to woda jakaś? Ale to było zwierzę. A może któreś z tych?
Znajdź zwierzę, które wydaje ten dźwięk.
To są na pewno.
Albo myszka?
Spróbuj ponownie.
Znajdź...
Ja to pokażę.
Też nie. A mr-, albo, a mrówki?
Znajdź zwierzę. Salamandra plamista.
Ale to ona nie wydaje. A mrówki? Może mrówki jak idą, to taki dźwięk. A, widzisz? To będą mrówki. Widzicie? To wcale nie jest takie proste, bo y, baza tych wszystkich pytań tutaj się zmienia. One faktycznie gdzieś tam się powtarzają, ale gdzieś tu wszystkie te zwierzęta, które tutaj są, to te wszystkie odgłosy
Zagraj w quiz w rozpoznawanie odgłosów.
Znajdź zwierzę, które wydaje ten dźwięk.
są i te, te, te quizy się, quizy się tutaj łapią. O, widzicie, już jest na przykład coś innego. Więc y, dziecko naprawdę jest cały czas zajęte.
Bardzo dobrze.
O, a tutaj są opisy.
Przetestuj swoją wiedzę.
Znajdź zwierzę, które potrafi wykonać skok o długości nawet dwóch metrów.
Które to zwierzęta? Żaba? Tak daleko skacze?
Bardzo dobrze.
To ja nie wiedziałam.
Znajdź zwierzę nocne, które ma wielkie oczy i uszy.
Ten, ten ma tylko uszy, a
No, a oczy i uszy? To które ma?
nie wiem.
A może sowa? Nie.
Spróbuj jeszcze raz.
To jest puchacz.
Znajdź zwierzę nocne, które ma wielkie oczy i uszy.
Wielkie oczy i uszy. A może ta? Też nie. A, to, a ten gacek na pewno nie?
Spróbuj jeszcze raz.
Nie.
Znajdź zwierzę nocne, które ma wielkie oczy. Gacka brunatnego rozpoznamy po wielkich uszach. Chociaż ma skrzydła, jest ssakiem i nie jest w żaden sposób spokrewniony z ptakami.
Uszach. A tu muszą być jeszcze oczy. No dobra, będziemy zaraz myśleć.
Gacek poluje na owady, szczególnie o zmierzchu i nocą.
Wam pokażę jeszcze. Szymek, wyłącz na chwilę.
W ciągu dnia ukrywa.
Wyłącz pióro, żeby nam nie przeszkadzało. I zobaczcie, w ogóle tych zwierząt jest tutaj dużo, bo my się akurat zatrzymaliśmy tutaj na tych zwierzętach leśnych, ale jest, patrzcie, jest to, co to jest gdzieś tam na stawie, tak? Gdzieś w wodzie, jeziorze. Mamy góry, sawanna, dżungla. Szymek uwielbia dżunglę, nie? Coraz lepiej ci to wychodzi. Mamy morze. Co tutaj dalej jest? Tu jest jakaś... Co to jest? Arktyka. Poczekaj, poczekaj, Szymonku. Mamy Arktykę, mamy zwierzątka. I na końcu mamy pustynię. Więc słuchajcie, naprawdę tych zwierząt tutaj jest mnóstwo. Jest dużo zabawy. No Szymek, w sumie sam ty powinieneś mówić, nie?
Mamo, ja chcę to, to i to, okej?
O. Widzicie, z tyłu tutaj już jest atlas świata, ciało człowieka, język angielski. Na język angielski jesteś za mały. Ale ciało człowieka, no zobaczymy.
I, i mapę.
I o, mapy.
I to.
Szymek ostatnio też bardzo lubi siedzieć w mapach. Więc y, no zestaw startowy jest y, właśnie z tym piórem. Później możecie dokupować, przynajmniej my tak pewnie będziemy robić, że będziemy dokupować same książeczki, chociaż nie wiem, czy nie przydałoby nam się też drugie pióro, no bo No czasami są kłótnie, nie? Bo chce i Szymek, chce Wojtuś i chce Grześ. No na razie staramy się jak, jakoś godzić. Dzisiaj Szymek nie poszedł do przedszkola.
Tak, bo jestem chory. Mam za...
Nie.
Nie boli ucho.
Nieprawda, Szymek nie jest chory, po prostu e, wczoraj rano miał trochę temperaturę, ale to była taka temperatura, nie wiem, trzydzieści siedem i w sumie zaraz mu przeszło. No ale że wczoraj nie poszedł do przedszkola, to dzisiaj też został w domu, no już jest weekend, znaczy no od jutra jest weekend, więc doszłam do wniosku, że na ten jeden dzień to się nie opłaca go dawać. Pójdzie spokojnie od poniedziałku sobie i, i, i będzie normalnie chodził. Miejmy nadzieję, że tam się nic nie rozwinie.
Ale mamo, już mnie nie boli ucho.
No, widzicie, już go nie boli. Cudownie. W każdym bądź razie my polecamy książeczkę, nie? Bo książeczka jest super. Dobra, Szymek sobie tutaj będzie robił. Ja już mu nie przeszkadzam, niech, niech sobie ćwiczy.
Mamuś, ale coś ci chcę pokazać.
Niech sobie ćwiczy, a, a my się z wami, z wami żegnamy już. Trzymajcie się, pa pa! Pomachaj, Szymek.
Pa!
Pa!